Robieniem czegoś, co inni robią, a ja jestem w tej ekipie i lepiej, żebym też to robił, a poza tym to nikt się nie będzie czepiał.
Że uzewnętrzniamy swoją wiarę, licząc na pewne społeczne benefity.
Ja nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć o sobie, że ja jestem człowiekiem religijnym. Zaraz wytłumaczę, co za tym idzie. Witajcie w programie Pokolenia, gdzie trzy pokolenia pastorów dyskutują o różnych tematach społecznych, biblijnych, tematach życia codziennego i tematach wiary. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, czy Polacy znają Pismo Święte, a w tym odcinku chcemy porozmawiać o tym, czy Polacy są religijni. Te dwie rzeczy mogą być ze sobą powiązane, ale wcale nie muszą być ze sobą powiązane. Zaczynamy jak zawsze od krótkiej sondy, a potem będziemy my, jako trzy pokolenia, o tym rozmawiać.
Czy Polska jest narodem religijnym?
Tak, raczej tak. Czasami może nie do końca praktykujący, ale raczej religijny.
Statystycznie tak, ale myślę, że to się zmienia i raczej jeżeli mówimy o religijności w takim sensie nie, że jesteśmy gdzieś tam zapisani w parafii, że jesteśmy ochrzczeni, czy bierzemy ślub kościelny, tylko tak naprawdę, że żyjemy, to myślę, że tym, co wiarą, tak, to myślę, że chyba w mniejszości, tak już w dzisiejszych czasach na to patrząc, nie wiem, 40, może 50% takich osób, które, o może tak powiem, których życie, postępowanie pokazuje, że są osobami wierzącymi.
To znaczy, ja podpowiem panu tak na to pytanie. Kiedyś jak byłem nastolatkiem, chodziłem na katechezę, bo kiedyś się chodziło na katechezę i był bardzo fajny ksiądz, który opowiedział nam coś takiego, co to jest religia. Mówi, jakby zawiązać pięciu osobom oczy i kazać dotknąć słonia w każdym innym miejscu. I każdy by opisał to miejsce w inny sposób. Tak samo jest z religiami. Każda jest inna. A czy jesteśmy? Na pewno jesteśmy, bo jest dużo u nas w narodzie ludzi różnych wiar. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy. Nie jesteśmy jedną wiarą na pewno.
Jest w jakiś, znaczy jest w sposób taki, że moim zdaniem, tak, robimy trochę na pokaz. W sensie chodzenie do kościoła, modlitwa i tak dalej, to jest coś, co jakby mamy wyuczone, chodzimy. Osoby wierzące, tak, bo to dla mnie religijność, a wiara jest całkiem co innego. Tak?
To czym jest?
Sam sobie robię podkład. Religijność dla mnie to jest właśnie tak, jak mówię, chodzenie do kościoła, trochę takie pokazanie i tak dalej. Wiara to też przedstawienie siebie w duchu, jakimi jesteśmy ludźmi, jakimi wartościami się kierujemy, tak, w danym momencie.
Jakby dla mnie to jest no, po prostu do rozdzielenia, tak? Jakby nie ma, że to jest jedno i to samo. Religia dla mnie trochę jest instytucją w tym momencie. Przynajmniej w tym momencie, co powstało w Polsce. Wiara, znam bardzo dużo osób wierzących, bardzo ich szanuję, ale to są osoby, które kierują się danymi wartościami, które w głębi jakby są dla tej wiary, tak? Ale też nie jest tak, że oni jakby naciskają innych osób, żeby wierzyli, tak? Jakby są dla siebie i to jest fajne, to jest coś, co można pokazać też innym, tak? Że nie, jakby każdy z nas ma coś już wartościowego, wyuczonego w życiu i wyuczenie i ta wiara, która przychodzi z nami, tak? Niektórzy mają od małego, już są, niektórzy dopiero mogą, nie wiem, w wieku 50-60 lat dopiero tą wiarę doznać, tak? Więc to nie jest coś stałego, to nie jest dla mnie wartość stała jakby.
Więc drodzy bracia, czy Polacy są religijni? Spróbujmy sobie zdefiniować, czym jest religijność, potem odpowiedzieć na to, czy Polacy są religijni i potem co z tego wynika dla nas. Co to jest religijność?
Mhm. Religijność, chciałoby się powiedzieć pobożność, ale to nie jest definicja i to nie jest prawda. Religijność w mojej opinii pewnie jest definicja religijności, ale religijność to jest to, co troszkę tutaj zahaczył jeden z rozmówców na ulicy, to jest wykonywanie pewnych czynności religijnych, tak? Takich obrzędów, ale właśnie jak je nazwać?
Obrzędów.
Czynności związanych z wiarą, albo z przynależnością do jakiejś grupy ludzi i robienie tego niezależnie od tego, czy rozumiemy to, czy nie, czy to jest częścią naszej tożsamości, czy jest tylko takim rytuałem zewnętrznym, robieniem czegoś, co inni robią, a ja jestem w tej ekipie i lepiej, żebym też to robił, a poza tym to nikt się nie będzie czepiał, babcia będzie zadowolona, dziadek, rodzice i cała rodzina, no bo też będę wyćwiczony do pewnych gestów, do pewnych ruchów, do pewnej postawy i będę robił pozór, albo czasem może to być i przekonanie, pozór tego, że jest to część mojej tożsamości.
Więc religijny człowiek idzie do miejsca kultu i robi rzeczy, które w tym systemie kultowym wypada robić. I wychodzi stamtąd, odpala fajkę i idzie do domu i wraca do rzeczywistości. No to tak obrazowo.
Dobrze. Mateusz gotowy?
To ja tutaj jeszcze nie gotowy, ale chyba mogę powiedzieć, bo Pan Jezus kilka razy napominał faryzeuszy w kontekście ich pewnej obłudy. Na przykład, a gdy pościcie, nie bądźcie smętni jak obłudnicy, szpecą bowiem twarze swoje, aby ludziom pokazać, że poszczą. Ale ty, gdy pościsz, namaść swoją głowę, umyj swoją twarz, aby nie ludzie ciebie widzieli, że pościsz, ale twój Ojciec, który jest w ukryciu i widzi w ukryciu i odpłaci tobie. Czyli jakby Bóg, który widzi w ukryciu, on niekoniecznie jest zadowolony z tego, że uzewnętrzniamy swoją wiarę, licząc na pewne społeczne benefity tego uzewnętrznienia. I to jest jakby jeden wymiar. Natomiast drugi wymiar, który mi przyszedł do głowy, to jest to, kiedy Pan Jezus uzdrowił sadzawcę chromego, już nie pamiętam, chyba w Ewangelii Łukasza, mówi: ja cię uzdrowiłem, ty teraz idź do świątyni i tam, już nie pamiętam, jakąś ofiarę złóż czy coś takiego. Pokaż się kapłanowi, czyli jakby nie jest przeciwny religijności jako takiej. Z jednej strony jakby wykracza poza tą miejscą, tak, czyli to jest dobre, że poszedł do świątyni i zrobił to, czego prawo wymaga.
Znaczy miejscom kultu, tak?
A więc jakby myślę sobie, że samo uzewnętrznianie wiary nie jest grzeszne. Problem jest, kiedy uzewnętrzniamy wiarę właśnie nie dlatego, że tak nam serce podpowiada, tylko na pokaz, tylko trochę może bezmyślnie, trochę żeby się pochwalić, trochę żeby, no nie wiem, trochę po prostu tak z takiej, no właśnie trochę z takiej bezmyślności, nie w tym sensie, że głupoty, tylko braku refleksji i po prostu no tak trzeba, to tak robię, koniec, kropka.
No to tak manifestujesz pozór wiary, a nie wiarę tak naprawdę.
No tak, tak. Zwyczaj, a nie wiarę.
A nie wiarę, czyli to nie jest twoje, ale ty w tym jesteś.
Tak. W tym chodzę.
W tym chodzisz. I tak, no, bo zawsze chodziłem, bo matka chodziła, babka chodziła i ja chodzę.
W naszym ewangelikalnym środowisku rzeczywiście od paru lat funkcjonuje takie rozdzielenie na religię i wiarę. I nawet funkcjonuje takie hasło, że chrześcijaństwo to nie religia.
Albo Chrystus to nie religia.
Albo Chrystus to nie religia. Ja się z nim nie zgadzam. Ja nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć o sobie, że ja jestem człowiekiem religijnym. Zaraz wytłumaczę, co za tym idzie. Dlatego, że jeśli codziennie odprawiam pewien obrządek, a codzienna modlitwa, czytanie Biblii, coniedzielne chodzenie na nabożeństwo, uczestniczenie w wieczerzy pańskiej, doświadczenie chrztu, to wszystko są śpiewanie jakichś pieśni, jest zewnętrznym takim objawieniem tego, co jest albo nie jest w sercu, ale jest zewnętrznym aktem, absolutnie to podpada pod wszelakie kryteria religii.
Jest zewnętrznym jakimś działaniem.
Jednocześnie to właśnie może być efekt wiary, albo to może być po prostu czyn pusty, za którym nic nie idzie.
Pusty.
I jeśli jest to motywowane wiarą i wypływa z wiary i pragnienia posłuszeństwa Bogu, bo Biblia nas wzywa w takim sensie do religijności. Nie opuszczajcie wspólnych spotkań, jak to jest u niektórych w zwyczaju. Każda Ewangelia zawiera słowa ustanowienia komunii. Czytamy o tym, jak godnie spożywać tą komunię. W pierwszym liście do Koryntian apostoł Paweł o tym mówi. Mówi o tym, jak mamy śpiewać, więc to są wszystko nakazy w tym sensie religijne. Jednocześnie wezwanie jest do tego, że to nie może stać się puste. Ja otworzyłem sobie fragment z księgi Amosa, teraz akurat czytam tą księgę i tutaj są niesamowite słowa tego, kiedy Izrael wykonywał to, co Pan Bóg nakazał w swoim prawie, a jednocześnie Pan Bóg mówi tak, Amosa 5 rozdział, nienawidzę i gardzę waszymi świętami, chociaż to On te święta ustanowił. Nie mam upodobania w waszych uroczystych zgromadzeniach, chociaż to On nakazał im się uroczyście gromadzić. Gdy przynosicie mi ofiary całopalne i wasze ofiary pokarmowe, chociaż je nakazał, nie znoszę tego, a na ofiary wspólnotowe z waszego tłustego bydła nie mogę patrzeć. To nie było chrome bydło i byle jakie, jak w innych księgach. To było tłuste, porządne bydło. Oddal ode mnie wrzawę pieśni, dźwięku twoich harf nie chcę słyszeć. Dlaczego? Werset 24. Niech prawo rozlewa się jak woda, sprawiedliwość jak niewysychający potok. I rozwija właśnie to, że Izrael stał się narodem, który okazuje zewnętrzną religijność, ale tak naprawdę w ogóle tym nie żyją. I nawiązując do naszego pytania, czy Polacy są religijnym narodem, dzisiaj coraz mniej są religijnym narodem, w sensie pustej religijności przez wiele lat byli, w sensie religijności, za którą stoi jakaś treść, to myślę, że najmniej, ale też przez jakiś czas była. Mam wrażenie jednak, że z każdym rokiem każda z tych kategorii spada.
To tak jak pani poprzednim razem wyraziła się, że czyta i nie rozumie, myślę, że wielu ludzi idzie na jakieś zgromadzenie religijne i nie rozumie, albo i nawet jeśli bierze udział, no bo tak zostałem nauczony. No ale o co chodzi? To robisz pewne rzeczy jakby poza sobą albo z jakiegoś powodu, który nie przynosi ci profity z tego. Myślę, że wielu ludzi stało się zmęczonymi tym, że biorą udział w jakimś wydarzeniu, coś manifestują, gestykulują, Co nie jest ich rzeczywistością. Oni nie żyją w tym poza tym miejscem zgromadzeń. Oni myślą, że tam ktoś za nich zrobi wiele rzeczy właśnie w tym całym kulcie, w którym biorą udział, i oni są tylko przedmiotowi. Oni nie są udziałowcami, oni nie wnoszą. Tymczasem to chrześcijaństwo, bo o tym chcemy powiedzieć, chrześcijaństwo jest manifestowaniem pewnej rzeczywistości w zgromadzeniu, której nikt nie musi widzieć przez 6 dni w tygodniu. Czyli nie idę do tego miejsca po to, żeby robić jakieś praktyki, żeby coś wypracować, zasłużyć, naładować, tylko idę dlatego, że jestem tym, kim jestem, kiedy robię to, co robię, kiedy mnie nikt nie widzi. I spotykają się ludzie we wspólnocie, którzy manifestują swoją wiarę nie dlatego, że należy to zrobić w tym miejscu, ale dlatego, że mają radość powiedzieć o tym, co się działo przez 6 dni w tygodniu. Czyli jest to ich tożsamość, jest to przyjemność, mają przekonanie, żyją tymi wartościami i przychodzą po to, żeby celebrować, żeby mieć właśnie taką ucztę, taką imprezę wspólnie razem, oddawać chwałę Bogu, od którego to pochodzi. I to zupełnie ma inny obrót, to ma zupełnie inne przełożenie. Zresztą inaczej ich twarz wygląda, nie ma takiego zawieszenia poważnego, takiego świątobliwego, a pustego często. Jest zwyczajnie, rozmawiamy ze sobą, śpiewamy, jak śpiewamy, to z zrozumieniem prawdopodobnie tego, co śpiewamy. Więc w tym sensie religia, tak rozumiana powszechnie, to może być rozumiana jako atrapa. Wiara, chociaż też ludzie mają kłopot, bo pytają się, a ty z jakiej wiary jesteś? To w ogóle co to za pytanie jest? Z jakiej wiary? Aktywnej. Z wiary aktywnej, z wiary, która jest moim przekonaniem, jest moją tożsamością. A oni mają na myśli Kościół, z jakiego kościoła ty jesteś, więc jakby to jednak dominuje w myśleniu ludzi, ta instytucjonalność, przynależność i to coś kategoriuje później, albo jesteś swój, albo jesteś obcy, albo jesteś bezpieczny, albo niebezpieczny, albo strach z tobą rozmawiać, albo ci zazdroszczę tego, co masz, ale ja nie mam, bo ja się taki urodziłem. Więc to takie skomplikowane są te wymiary rozumienia religii i funkcjonowania w obrębie pewnych duchowych wartości.
Ja mam wrażenie, że też żyjemy w takiej kulturze obecnie, która ma wielką podejrzliwość do wszelkich instytucji, obrzędów, zwyczajów. I z jednej strony mam wrażenie, że to trochę wpływa na to kryzys autorytetów, o których żeśmy też rozmawiali.
Trochę taka niechęć kultury do struktur pośrednich, czyli tego, co nie jest państwem, czyli mamy tylko jednostki i tylko państwo, a wszystko, co pośrodku, to takie po co to, a na co to?
Jesteśmy wolnym społeczeństwem.
Tak, po co takie dziwne rzeczy? A jeszcze jak to tradycja jest, dziedzictwo, to po co to? Złe jest. I czasami widzę, że dzisiejsze kościoły się chronią w taki sposób przed tym, że strasznie uwspółcześniają swoje nabożeństwo. I nie mówię, że to jest coś złego. To jakby myślę, że jeśli ta strategia działa, to super. Natomiast myślę sobie, że zawsze ostatecznie chyba jednak, mimo wszystko, warto uczciwie powiedzieć temu człowiekowi, słuchaj, no my to robimy współcześnie, ale to jednak jest pewna obrzędowość. Stół pański to jednak jest pewien obrzęd. Znaczy musisz tą wiarę wyrazić. Znaczy, jeśli nie chcemy cię zmuszać, nie musisz przystępować, ale to jest dobre. Znaczy dobrze jest wyrazić wiarę w ten sposób, który Pan Jezus ustanowił. Dojdziesz do przekonania, że chcesz wyrazić swoją wiarę przez chrzest, że faktycznie należysz do Chrystusa, to jest, Bóg dał pewien zewnętrzny znak i ten znak jest dobry. Trzeba go treścią wypełnić, ale to jest duchowe, to jest ważne, czyli jakby nie zaprzeczać zewnętrzności wiary jako takiej, bo to jest samobójstwo. I niestety widzę czasami chrześcijan ewangelicznych, którzy doprowadzili jakby siebie do takiego przekonania, że zewnętrzność wiary jest zła i to są ludzie, którzy się duchowo zabijają, to znaczy odchodzą od kościołów, tworzą kościoły domowe, potem mówią, po co kościół domowy, jestem tutaj, sobie zrobię społeczność z żoną, no ale się okazuje, że jesteś słaby, że sobie nie radzisz, że potrzebujesz kogoś, kto cię zachęci, że potrzebujesz może kogoś, kto jest mądrzejszy, albo kto jest mocniejszy w wierze, kogoś, kto się pomodli, kogoś, kto wzmocni, kogoś, kto będzie obok i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko się rozjeżdża i takich duchowych rozbitków znam wielu, którzy jakoś może żyją nawet, zbawienie pewnie gdzieś tam będą mieli, ale duchowo są nigdzie. I myślę sobie, że właśnie dlatego, że jakby pozwolili na takie odrzucenie wszelkiej formy, czy to pobożności, czy religijności, jak zwał, tak zwał, i lądują na pustyni duchowej.
Czyli podsumowując, jeśli dobrze zrozumiałem, religijność pozbawiona sedna zdecydowanie nie. Zupełny brak religijności, czy negowanie religijności, ale mówienie o tym, że jestem wierzący też nie, bo nie da się.
Nie da się.
I ja zgadzam się, że to jest w ogóle iluzja, bo i tak tę wiarę w jakiś sposób, nawet jak on powie, ja nie chodzę do kościoła, ale sobie zrobiłem tatuaż, no to to jest wciąż, nie wiem, jakieś zewnętrzne objawienie czy ukazanie wiary.
Jakieś zewnętrzne coś.
Ale ostatecznie chcemy podkreślić to, że religijność człowieka nie zbawi. Jak jest pusta, to zupełnie. I myślę, że też powinniśmy się wystrzegać takiej naszej ewangelicznej religijności, jeśli ona jest pozbawiona treści. Tak? Więc tak jak tu czytałem z Amosa o różnych dobrych rzeczach, które Pan Bóg nakazał, zachęcaliśmy w poprzednim odcinku do czytania Biblii, nie po to, żeby ludzie byli bardziej religijni, ale po to, żeby ich wiara się rozwijała. To jest objaw religijności, ale celem jest wiara i to ta wiara przez którą Chrystus nas zbawia ze swojej łaski.
I przez którą my też do tego Chrystusa coś możemy wnieść w Królestwo Boże.
Dokładnie, przez którą my przystępujemy do tronu łaski.
Tak.
Więc chcę się zwrócić do tych wszystkich, którzy nas oglądają. Kimkolwiek jesteś, do jakiegokolwiek kościoła uczęszczasz, katolickiego, prawosławnego, protestanckiego, ewangelikalnego, bez znaczenia. Jeśli twoje zbawienie opiera się na tym, że po prostu chodzisz gdzieś w niedzielę rano, że po prostu coś czytasz, jako Biblię, że po prostu przystępujesz do jakiegoś obrzędu i w tym jest twoja nadzieja, że Pan Bóg się zlituje nad tobą, bo ty coś robisz, mam dla ciebie złe wieści, nie licz na zbawienie, bo ono nie jest z uczynków i ono nie jest z religijności. Zbawienie jest tylko z łaski przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Uwierz Jezusowi Chrystusowi, a wszystkie inne zewnętrzne objawy tego są dobre, jeśli są motywowane przez wiarę. Jeśli wynikają ze słów Pisma Świętego. Tego się uchwyćmy. Czy chciałbym, żeby Polska była bardziej religijnym krajem? Szczerze mówiąc, nie ma to dla mnie większego znaczenia. Chciałbym, żeby Polska była krajem ludzi wierzących. I na tym mi naprawdę zależy i o to się modlę.
A jeszcze dokończę, że mam wrażenie, że czasami ludzie religijni boją się tej wiary, bo jest to przestrzeń, której nie znają. Sam pamiętam, że byłem takim religijnym katolikiem, chodziłem na mszę i czułem się bezpiecznie, bo już tą mszę znałem. I teraz, gdyby nie to, że mnie ktoś w wiarę wprowadził w taki sposób bezpieczny, to znaczy, że zrozumiałem, że to nie jest niczym złym, że mogę się w tym odnaleźć, że gdzieś Boga spotkam w tym wszystkim, to kto wie, jakbym dzisiaj skończył, ale ktoś mnie jakby nauczył takiego pozytywnego spojrzenia na wiarę, więc też chciałbym powiedzieć, nie bój się wiary, zacznij sobie czytać sam, zacznij sam się modlić, czy sama się modlić i po prostu zaufaj, że Duch Święty jest i cię w tym poprowadzi.
Co myślisz o religijności Polaków? Daj nam na ten temat znać w komentarzu. Zachęcamy do polajkowania tego filmu, udostępnienia go innym, którzy mogą być zainteresowani tym tematem, zasubskrybowania naszego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia i zachęcam Ciebie do zapoznania się z kolejnym odcinkiem programu Pokolenia. Do zobaczenia.